Ale to jeszcze we wrześniu w przepięknym mieście na wschodzie Polski, czyli w Lublinie. No i zobaczymy, czy wtedy będą ważyły się być może losy jakiegoś miejsca w tabeli. Może to wszystko wyjaśni się wcześniej. Jedno, co wiemy, RM Solar dzisiaj świetnie rozpoczął, wypracował 14-punktową przewagę. Przez chwilę miał już zaliczki punktów 16, ale to, co wypracował, utrzymał i wygrywa 52-38. My dziękujemy Państwu za przybycie i za doping. Cieszymy się, że udało się ponownie spotkać choćby w gronie tych 25% na stadionie. Proszę Państwa, za tydzień mecz RM Solar Falubaz Zielona Góra już w rundzie rewanżowej z Rowem Rybnik o godzinie 18, w piątek o godzinie 18, a więc wcześniej. My dziękujemy Państwu bardzo serdecznie. Zielonogórscy żużlowcy, tak jak mówiliśmy, zgodnie z wymogami reżimu sanitarnego nie mogą wyjść do rundy honorowej, a więc wypada to skwitować stwierdzeniem 52-38.